Dalej.
Powiadają, że człowiek nie dowie się, co się w nim kryje, dopóki nie odbiorą mu wolności. Ciekawe, jak dobrze ty siebie znasz.
Więzień proszony do wejścia na platformę.
Skazany 626. Morderca. Pirat. Zdrajca. Dzisiaj odchodzisz wolny. Ale jak się wkrótce dowiesz, nawet wolność ma swą cenę.
Skafander bojowy uszczelniony i zablokowany.
Będziesz nosił to więzienie ze sobą. Ten pancerz będzie twoją nową celą. Nie popełniaj błędów. Nadchodzi wojna, która przyniesie chwałę i okrucieństwo. Panie Findlay, korzystaj z wolności.
No, ileż można czekać?
W dzisiejszym wydaniu wiadomości także o konferencji prasowej zwołanej przez imperatora Arcturusa Mengska. Jej celem było upamiętnienie zakończonej ponad 4 lata temu wojny szczepów. Na miejscu była Kate Rockwell.
Imperatorze, zagrożenie ze strony zergów jest bardzo poważne, lecz zamiast dozbrajać naszą flotyllę, trwoni pan tryliony na ściąganie eksrebeliantów, takich jak Jim Raynor.
Jim Raynor stanowi obecnie jak najbardziej realne zagrożenie dla Dominium. To terrorysta i rewolucjonista, którego jedynym celem jest sianie niezgody i podburzanie społeczeństw w całym galaktyce. Wraz ze swą bandycką ferajną doprowadził do wybuchu powstań na 6 planetach. Ukradł wielką ilość Zapewniam was, że ten podły kryminalista zostanie ukarany. Już wkrótce.
To jeszcze nie koniec, wredny sukinsynu. Adiutancie, czy oddziały są gotowe?
Pańskie oddziały są gotowe i czekają na rozkazy, komandorze. Wczytuję dane taktyczne.
Dobrze. Najwyższa pora porządnie rozkręcić tę rewolucję.
Stacja Pograniczne Rubieże to centrum logistyczne Dominium na Marsarze. Podważenie kontroli Dominium nad tym miejscem poważnie zaszkodzi działaniom Mengska na całej planecie.
Dzień dobry, witam serdecznie bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Wizard. Oto zaczynamy pierwszy odcinek kampanii Wings of the Liberty StarCrafta 2, albo inaczej Skrzydła Chwały. W pierwszym odcinku mamy Dzień Wyzwolenia. Zapraszamy do pierwszego odcinka.
Raport sytuacyjny, adiutancie.
Dominium stworzyło centrum logistyczne na terenie miasta Pograniczne Rubieże. Miejsce to stało się bazą wypadową dla wszystkich operacji prowadzonych na Marsarze. Jakiś czas temu Dominium przesunęło część sił poza miasto, więc stacjonujące tam oddziały są nieco osłabione.
Czy mieszkańcy współpracują z Dominium?
Mieszkańcy pogranicznych rubieży są wrogo nastawieni wobec okupanta. Brakuje im jednak broni i dobrej organizacji, by podjąć walkę.
Jeśli zdołam wydrzeć kwaterę główną z rąk Mengska, to na długo osłabię jego pozycję na Marsarze. Przygotować statek. Dobra, chłopaki. Pokażmy miejscowym, że nie muszą bać się Dominium.
I dobrze, i zaczynamy. Mamy oto pierwszą podstawową jednostkę Marinesów, która jest podstawową jednostką żołnierzy Terran. Więc zaczynamy, ruszamy. I mamy bohatera Jima Raynora, który jest bohaterem oraz głównym bohaterem całej tej kampanii. I ruszamy.
Rekieterzy rządzą. Możesz na mnie liczyć.
Oczywiście dodatkowy, oczywiście seria będzie prowadzona przeze mnie. Będę prowadził tę serię.
Czas zebrać się do kupy.
Nie sam, będę prowadził ją
Rekieterzy rządzą. Niezły plan.
z kolegami, z przyjaciółmi.
Rozwalić ich! Zebrać się do kupy.
Póki co idziemy na parze
Mów! Rekieterzy rządzą. Możesz na mnie liczyć.
Obywatelu, obserwuj sąsiada. Odszczepieńcy sabotują postęp.
Komandorze, zniszczenie dominialnych holobordów pomoże wzniecić rebelię przeciwko Dominium.
No, oczywiście gra się dzieli podstawowo na główne zadania i te poboczne.
Dopieprzmy im. Mam już powyżej uszu gęby Mengska. Rozwalcie to!
Za poboczne zadania dostajemy różne dodatkowe bonusy.
Rekieterzy rządzą. Niezły plan.
Dołożyć.
Póki co idziemy dalej.
Rozwal to.
Mamy tu cel, zniszczyć bazę Dominium.
Może... Gdzie podzieli się ludzie? Czas zebrać się do kupy. Możesz na mnie liczyć. Niezły plan.
Widać, że ludzie nie są za bardzo pozytywnie nastawieni.
Moi sąsiedzi, moja rodzina.
Nastawieni do Dominium.
Zaczyna to cuchnąć. Rekieterzy rządzą.
Komandorze, duża grupa wojsk Dominium zbiera się w centrum miasta.
Najwyższy czas zamówić tę specjalną przesyłkę, o której mówiliśmy wcześniej. Rządzą.
Szeregu, chłopaki.
Niezły plan. Do ataku.
Dziękujemy za pomoc. Jesteśmy z tobą, Raynor.
Rozwalić ich!
Rządzą. Dopieprzmy im. Skop tyłki.
Pracujcie ciężko, bądźcie dumni. Musimy się poświęcać ku chwale Dominium.
Takie
Zabójcze. Niezły plan. Możesz na mnie liczyć.
Lepiej, żebym...
Jaki jest plan?
Start zostaje. Taki mały
Rekieterzy rządzą.
Jeszcze nie sprawdziłem terenu.
Niezły plan.
Jest i holobordy.
Skop.
O waszą wolność trzeba walczyć.
Taku. Czas zebrać się do kupy. Nie wygląda to za różowo. Czas zebrać się do kupy. Rekieterzy rządzą.
12 jednostek.
Niezły plan.
To nie jest zbyt fajnie.
Nareszcie. Miejscowi.
Stać!
Chronić naszą wolność? Tej wolności nie zostało za dużo.
Mamy zbiega.
Strzelają do cywili! Wkraczamy do akcji! Możesz na mnie liczyć. Zabójcze. Rekieterzy rządzą. Możesz na mnie liczyć. Czas zebrać się do kupy. Skop tyłki. Mengsk kiedyś za to odpowie.
Dziękujemy, Raynor. Wiedzieliśmy, że nie zapomnisz o nas.
Na posterunku przetrzymywanych jest więcej ludzi.
Zajmę się nimi.
Szeryf Raynor, dawno cię nie było w tej okolicy.
Jesteśmy z wami, rekieterzy.
Czas zebrać się do kupy. Rekieterzy rządzą.
Teraz ludność nam będzie zaczynać pomagać.
To teren zastrzeżony. Jesteście aresztowani, buntownicy.
Wow,
Osłaniamy cię, Raynor.
Zły plan. Możesz na mnie liczyć. Rekieterzy rządzą. Do ataku. Możesz na mnie liczyć. Czas zebrać się do kupy. Dopieprzmy im. Rekieterzy rządzą.
Nasi sobie z nimi spokojnie radzą.
Niezły plan. Skop tyłki.
Czas zebrać się do kupy.
Myślałam, że nie da się z nimi walczyć. Myliłam się.
Teraz dysponujecie bronią oraz środkami, by prowadzić walkę. Pamiętajcie, że Mengsk może was zniewolić tylko wtedy, gdy mu na to pozwolicie.
Zakończyliśmy pierwszą misję z kampanii Wings of the Liberty. Oczywiście poziom normalny. Jest tu gdzieś to widoczne? Misja trwa 3 minuty. No i dzień wyzwolenia. I zapraszamy na drugą misję.
Wiesz, jak na najbardziej poszukiwanego człowieka w sektorze, bardzo łatwo cię znaleźć. Musiałem zobaczyć to na własne oczy. Mały Jimmy Raynor, bohater ludu.
Tykus Finlay. Niezły strój.
Zwarty i gotowy.
Słyszałem, że wrzucili cię do zamrażary. Dostałeś dożywocie. I co? Wyszedłeś za dobre sprawowanie?
Zgadza się, bracie. Zostałem wzorowym obywatelem.
Czemu zatem zawdzięczam wizytę?
Przychodzę z przyjacielską ofertą biznesową. Orientujesz się w ogóle, co tu porabia Dominium?
Domyślam się, że zaraz mi powiesz.
Bawię się w wykopywanie obcych artefaktów, przyjacielu. Twój dobry znajomy Mengsk dostał fizia na ich punkcie, a ja znam kogoś, kto zapłaci furę szmalcu za każdy taki artefakcik, który uda nam się wyswobodzić z rąk Dominium.
To propozycja nie do odrzucenia. Mam rację, Tykusie?
No to umowa stoi. 60-40.
70-30. Te 7 dych dla mnie. Czuję, że wracają stare czasy.
Jak kiedyś.
No i teraz mamy do dyspozycji różne interakcje z różnymi częściami, obiektami. Mamy również swoją misję, ale posłamy sobie wiadomości.
Kłania się Państwu Donny Vermillion na żywo ze studia UNN na Korhalu. Oddajmy głos Kate Lockwell, która znajduje się w tej chwili na jednej z obrzeżnych planet Marsarze. Kate?
Dziękuję, Donny. Rebeliant Jim Raynor powraca w wielkim stylu. Jego grupa zaatakowała magazyn Dominium zlokalizowany niedaleko pogranicznych rubieży. Skradziono broń, a następnie rozdano ją okolicznej ludności.
Kate, domyślam się, że tamtejsza ludność przejmuje się, że po okolicy grasuje groźny przestępca.
Szczerze powiedziawszy, Donny, osoby, z którymi rozmawiałam, wydawały się pełne entuzjazmu.
Dziękujemy, Kate. Tylko w UNN Jim Raynor sterroryzował ludność Marsary. Po przerwie, czy twoje dziecko zażywa stymulanty?
Gadaj zdrów. Ja się dopiero rozkręcam. Tak z czystej ciekawości. Jak się wyrwałeś?
Wydostałem się z kriozamrażarki, kiedy transportowali mnie do Nowego Folsom. Gołymi rękami zabiłem chyba z 10 strażników.
<laughs> Tak, już słyszałem. Opuściłeś jednak ten fragment, w którym chodziłeś po wodzie i zwiałeś z córką naczelnika.
Tylko nie tym tonem, chłopcze. Słyszałem sporo o tej twojej wielkiej walce o wolność, kiedy mnie nie było. Co się stało, Jimmy? Bój o prawdę i sprawiedliwość stał się dla ciebie zbyt ciężki?
Jeszcze nie skończyłem. I obiecuję ci, Mengsk zostanie załatwiony w ten czy inny sposób.
To wygląda na nowe. Tym się zajmujesz, Jimmy?
Ludzie w tych okolicach są gotowi do walki przeciwko Mengskowi. Chyba potrzebowali po prostu małego bodźca.
A więc wciąż traktujesz całkiem serio tę całą rewolucję.
Każdy potrzebuje jakiegoś hobby. Sara, to był najgorszy dzień w moim życiu. Powinienem tam być. Czasem myślę sobie, że lepiej byłoby, gdybyś tamtego dnia zginęła.
Oczywiście wszystkie nam się interakcje się z różnymi osobami się skończyły. Zaczynamy teraz misję.
Dzięki twoim działaniom Marsara jest obecnie w stanie otwartego buntu przeciwko Arcturusowi Mengskowi. Były więzień Tychus Findlay ujawnił, że Dominium przybyło na Marsarę w celu wydobycia artefaktu obcych. Przejęcie artefaktu zada kolejny cios Dominium i przyniesie zysk w wyniku jego sprzedaży tajemniczym kontrahentom Findleya.
No i dobrze, w poprzedniej misji dostaliśmy Marines, teraz dostajemy sanitariuszki do pomocy. I zaczynamy kolejną misję wyjęci spod prawa.
Ten stary posterunek nie wygląda jakoś wyjątkowo.
Spokojnie, brachu. Inżynierowie z Dominium kopią tam już od miesięcy. Widzisz ten dźwig? Przygotowują się do wydobycia artefaktu i przetransportowania go gdzie indziej.
A niech mnie.
Widzisz? Więcej wiary, Jimmy.
Dobra, czas na pobudkę dla Dominium. Rozwalmy bazę i wywieźmy stąd to maleństwo.
No i zaczynamy zabawę.
Zwarty i gotowy.
Mamy już tym razem bazę.
Za mało minerałów.
Centrum dowodzenia to jest taki budynek podstawowy. Ogólnie budynków Terran.
Komandorze, przygotowano dla pana dodatkowe samouczki.
ERK to takie podstawowe budowlańcy.
Roboty, co?
Będziemy potrzebować o wielu więcej Marines przed atakiem na posterunek Dominium. Wyszkol ich w koszarach.
Zwiększ...
Skoro już o tym mowa, dodatkowe ERK pomogą szybciej wydobywać minerały. Wyszkol je w centrum dowodzenia.
ERK gotowy.
No, Marinesi to nasza podstawowa jednostka. Koszary tu szkolimy większość piechoty. Terran, magazyn, podstawowa budowla zaopatrzeniowa.
ERK gotowy.
Za mało.
Oczywiście już się miejsce mi się powoli kończy też, więc muszę sobie zbudować kolejny magazyn. ERK kosztują 50 tylko minerałów, więc musimy poczekać. Póki co buduje mi się kolejny ten, a w sumie możemy poczekać z tym. Nie wiem czemu, ale chyba mam troszeczkę muzyczkę troszeczkę za cicho. Aha, bo to jest... No tak w sumie. Nażywamy sobie tu 50%.
A sobie walnimy troszkę głośniej. 30, no 35. No, myślę, że możemy. No, może nie będzie mi zagłuszać, a i też będę wszystko słyszał.
Szeregu, chłopaki.
Wydaje mi się, że jednostki są ten efekt otoczenia. Dobra, zwiększył sobie do 45. Tu też do 35. To nie jest takie... O, dialogi też mogą... No, w sumie dialogi to i tak jest wysoko. Dobra, to sobie możemy tu walnąć 50%.
Tempo, tempo, tempo! Wydasz się... Czekałem na ciebie.
Możemy sobie zrobić rafinerię. Będzie nam potrzebna, żebyśmy mogli zdobyć Westpan. Żeby skorzystać z sanitariuszki, byśmy mogli nam leczyć się ziemne, te lądowe jednostki. No i już mamy rafinerię, 3 RK mogą. Liczba oczywiście jednostek, jaka maksymalnie może być pracowana, pisze tuż nad danym budynkiem.
Uwaga, idzie się!
W przypadku rafinerii to są tylko 3 jednostki. Jednostki kierownie podczas zbierania minerałów jest oczywiście widoczna.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
30 teraz mogę, w różnych miejscach jest różna ilość.
Kupa roboty, co? Aż są twardy i gotowy. Śmiało!
Możemy sobie zbudować reaktor technologiczny, co nam się bardzo mocno przyda.
Gotowy?
A wybuduję sobie jeszcze jeden te koszary.
Co się dzieje?
Tu.
Aha.
Dobra, mam trochę tych jednostek.
Rozbudowa ukończona.
Możemy sobie sanitariuszki szkolić, kosztują Wespanu 50, 275, ale będziemy w większości się skupić, bo tu będzie jeszcze jedna taka baza.
Za mało wezwania.
Jest już lekarz.
No już mam pierwszego lekarza.
Wydasz jakiś rozkaz?
Sanitariuszkę.
Proszę określić naturę problemu.
W szeregu, chłopaki.
Jest już lekarz.
Budujemy kolejne laboratorium technologiczne. Bo laboratorium technologiczne służy raczej do ulepszania jednostek, lecz w kampanii tego nie będziemy widzieć najczęściej. Pozwala tylko na korzystanie z ulepszonych jednostek, ale to dopiero w późniejszej części
Rozbudowa ukończona.
gry.
Dobra. 25 mi powinno starczyć. Pobudujemy sobie dwa magazyny kolejne.
Uwaga, idzie się!
O, już
Komandorze, Dominium atakuje bazę rebeliantów na południowym zachodzie.
Dobrze. Dzięki temu Dominium nie będzie siedziało nam na plecach.
Ci ludzie potrzebują naszej pomocy, Tykus. Nie ma mowy, żebyśmy ich zostawili.
Mogę się doczekać. Nie mogę się doczekać.
musimy zatem ruszać.
Potrzebne dodatkowe magazyny.
Jest już lekarz?
Sanitariuszki bardzo są przydatne, żeby leczyć na przykład.
Rewelacja.
Nie mam o tutaj ekipie.
Tak jest, komandorze.
No.
Dobra, zabieramy się za nich. Musimy oczyścić ten obszar.
Mamy już trzeci.
Dobrze was widzieć. Jesteśmy z wami. Powiedzcie tylko, co mamy robić.
Witamy na pokładzie, chłopaki.
Uwaga!
Raynor rządzi. Dominium może iść do diabła.
To chłopaki Raynora!
Dobra, 25 starczy. Możemy jeszcze zbudować sobie...
Lepiej, żebym tego nie żałował.
Zbudować sobie jeszcze 6
Ty tu jesteś szefem. Nie mogę tutaj budować.
magazynów.
Robi się. ERK gotowy.
O, oczywiście tu się zbierają moje jednostki.
Wydasz jakiś rozkaz?
Będziemy powoli też zbierać atak na bazę Dominium.
Czekałem na ciebie. Załatwię. Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Mam to.
Póki co czekamy na dodatkowe jednostki.
Ci źli poszli tamtędy.
Na nich!
Ludność Marsary oczywiście tutaj widoczna.
Jest już lekarz?
Ale jakoś nie ma takich, kurde, no nie ma w sumie takich.
Gotowy do akcji. Lepiej, żebym tego nie żałował.
Mamy 30, no 32 jednostki.
Czekałem na ciebie.
Mi się, no jeszcze po jednej mi się tworzy.
Jest już lekarz?
Dwie sanitariuszki. Mamy trochę tych armii, więc możemy powoli ruszać.
Szeregu, chłop.
Możemy też stworzyć jakąś dodatkową armię na zapas. A damy ją tutaj, żeby oni się tu nam respawnili i my już powoli będziemy ruszać.
Wydasz jakiś rozkaz?
Ostrzeżenie. Zbliżają się dominialne heliony.
Zróbmy to!
Taka trochę taka jednostka szybkiego reagowania.
Nie mogę się doczekać. Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze? Masz, co chciałeś.
Niezła robota z tym bunkrem, Jimmy. Dzięki twoim chłopcom i moim umiejętnościom daleko zajdziemy.
Gotowy do akcji. Ta jest. Mam to. Uwaga, idzie się.
Dalej.
Ja czekałem na ciebie. Jedziemy! Pewnie.
Jest już lekarz?
Dajemy czadu!
Zwiększymy oczywiście budowlę.
Walimy! Komu spuścić manto?
Coś na...
Zróbmy to!
Czekam.
Idą kolejne sanitarniczki.
Czy to śmiertelne?
Masz co chciałem. Przyjąłem.
Jest już lekarz?
Gin, gin, gin! Gotowy do akcji.
Walczymy z Dominium.
Jedziemy! Ra! Dajemy czadu!
No oczywiście już zakończamy tą bazę.
Jazda! Załatwione. Walimy! Idzie się. Tylko spokojnie, coś się tak napali.
No. I kolejna misja za nami.
Uzyskałam dostęp do dźwigu. Rozszyfrowuję kody bezpieczeństwa. Pełna kontrola nad dźwigiem.
Pięknie. To teraz bierzmy to bydle i zabierajmy się stąd.
Mamy oczywiście pierwszą część artefaktu. No, dostaliśmy oczywiście nagrodę pieniężną w wysokości 45 tysięcy kredytów. Wracamy do baru. Do kolonii na Barsarze. No i możemy sobie wydawać gotówkę. Dobra.